Dobry wieczór. Z tej strony Edyta Maria Bozydar. Ja i moje trzysta sześćdziesiąt pięć okazji, by być szczęśliwą. Jaką okazję dziś przygotowałam dla Was? Jaką chcę Wam przeczytać? Prostą i taką bardzo moją. Nosi tytuł Nie potrzebujemy wielkich okazji, by kochać. Dziś zrobiłam coś bardzo prostego. Powiedziałam mojemu dziecku, kocham cię. Potem go przytuliłam, tak po prostu. Prosta historia, ktoś powie. Tak, prosta. Taka do zastosowania od zaraz i taka dobra. Myślę sobie, że dobrze jest mówić kocham tym, których kochamy. Dobrze jest okazywać miłość, gdy jest. Tak ile się da, ile wlezie. Razem, tak właśnie warto być. Spróbujmy tak być w życiu tych dla nas ważnych ludzi. Tak po prostu, tak dobrze. Nie potrzebujemy wielkich okazji, by kochać. Proste historie wystarczą. Jedna z moich ulubionych okazji do bycia szczęśliwą to bycie wśród ludzi, których kocham. To bycie przy tych, którzy są dla mnie ważni. To okazywanie emocji tym, którzy są tu, w sercu. Jestem osobą, dla której emocje, uczucia są bardzo ważne. Dlatego często o tym też piszę. I dlatego myślę też, że to jest jedna z lepszych okazji, by, by było dobrze w naszym życiu. Być blisko tych, którzy są dla nas ważni. Ludziom trzeba mówić, że są dla nas ważni. Ludziom trzeba pokazywać, że są dla nas ważni. Ludziom trzeba okazywać, że są dla nas ważni. Tak samo jak my chcemy i lubimy słyszeć i czuć, że jesteśmy dla kogoś ważni, tak samo inni. <laughs> Wszystko działa w obie strony. Dlatego spróbujmy zapamiętać, że nie potrzebujemy wielkich okazji, by kochać. Proste historie wystarczą. Pozdrawiam Was dzisiaj serdecznie. Życzę Wam, jak zwykle, tam gdzie wstaje może słońce, życzę Wam dobrego dnia. I tutaj, gdzie już jest księżyc, życzę Wam dobrego wieczoru. Życzę Wam wszystkiego, co dobre, gdziekolwiek jesteście, każda z Was. Edyta Maria Bozydar.